Ciężki świr. O.
Był, już nie ma.
<laughs> No i dwa wardziki z wizji.
Ale patent jest szefowski, bo on jest na trzy strony działa.
Ale biega. No, mu się plecy kręcą.
No, bo co ja mam zrobić w takiej sytuacji?
On sfleszowała po ciebie?
No, jakiś Z, który ma... Tak, słyszałem, ma 10-3 i przez sobie po Katarinę, która ma 2-7, to jest żałosne.
On zerkował klona, widziałeś to?
<laughs> Jaki szef. To Niko co robi?
Nie wiem, czy zabiłem właśnie. No, nie mam damage, żeby zabić teraz bombę.
Ej, Roman, chciałbyś pójść jakąś inną linię? Bo ja bym poszedł w sumie Kainem czy...
A czy ja nexta idę se w Brawlhalla grać? Ej, co ja mam zrobić?
A, dobra.
Czemu jest jakość 360 wytyfy?
Nie, ja nie wiem, czy gram nexta w ogóle.
Nie wiem. A to słabo. A Neko?
Może zagram co nie.
Spoko, to git. Przecież Conqueror jest broken, patrz na tego Yasuo. On się wbił 1 versus 4. I wziął dubla. Bo się leczy za miliard z tym Conquerorem zasranym.
Ty też mógłbyś na Katarynie wziąć.
Nie umiem, nie lubię tej
Nie umiem.
No to już powiedziałeś, że jest OP.
runy, tak szczerze. Nie umiem.
<laughs>
No ale nie lubię tej runy.
No to...
Denerwuje mnie to, bo za każdym razem jak ją biorę, to mam za mało HP i się wywalam, zanim ją zesprokuję sobie.
No czyli nie jest broken.
To...